Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, zaczynamy kolejny dzień. Zobaczcie na moją brodę. To jest chyba taka etykieta, że już jestem dorosły, że już jestem dojrzały, ponieważ kiedyś na taki jakby mały zarościk musiałem pracować około 3 tygodni, teraz 3 dni i już mam taki. Także przez to, że nie wiem, 2 lata praktycznie nie goliłem brody, to nie wiedziałem, jak ona mi się rozwinęła. Dla mężczyzn, którzy mają problemy z brodą, chcieliby mieć brodę, ale mają niegęstą, to chcę wam powiedzieć, nie łamcie się, ponieważ ja na przykład w wieku 26 lat, po miesiącu na przykład, czy coś w tym stylu, miałem troszeczkę większą niż to, co teraz, więc 26-27 lat to jeszcze wiek był, w którym absolutnie nie miałem brody, miałem dziurawą, miałem prześwity i nagle coś się zmieniło, że nagle zaczęła mi rosnąć. Dojrzałem, dorosłem, chodziłem do barbera, trochę sobie tak modelowałem, żeby koniecznie tutaj nie ścinać, ale żeby szyja i wszystko było gotowe i mam. Znaczy teraz nie mam, ale ogólnie mam. Zaczynamy tego vloga, jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. Za oknem deszcz, nie ma totalnie pogody na basen. No i co z tego? Zaczynamy ten dzień za 3, 2, 1. No. Jak przestanie padać, to przejdę się po ogrodzie i pokażę wam, co jest nowego i odpowiem wam na kilka pytań, bo mieliście, ale nawet jak pada, chyba i tak wskoczę do basenu zaraz, ale nawet jeśli pomijając ten basen, to czytając pod leżaczkiem, czytając sobie książkę, już ją kończę w zasadzie, to też jest klimat, naprawdę też jest klimat. A dzień zaczynamy oczywiście od zdrowego syfu, od chlorelli i od jęczmienia. I chlorellę stosuję już od 2 miesięcy bez przerwy. I to nie mam problemu łykać te 15 tabletek, nie ma żadnego problemu. Natomiast od około miesiąca nie piję jęczmienia i no i napijemy się go pierwszy raz po przerwie. Obrzydliwe, naprawdę obrzydliwe, zdrowe, tak, ale obrzydliwe. Nie radzę sobie z tym. To już któryś raz powtarzam na vlogu, któryś raz wam to pokazuję. Przepraszam, ale po prostu walczę ze sobą, bo naprawdę sobie z tym nie radzę. A wiecie, jaki jest mój nowy skill? Przez to, że 2 miesiące już biorę chlorellę. Woreczek jest cały, żeby nie było, że wyliczone. Zobaczcie, i teraz na czuja wyjmę chlorellę i będzie jej albo 15, tyle ile biorę, albo 16. Czasami się zdarza, że biorę 16. I już umiem wyczuć to palcami, patrzcie. Dobra, lecimy. Raz, dwa, 14, 15, 16. Zawsze 15 albo 16. Widzicie? Jakiż ja jestem utalentowany. I cyk, 16 chlorelli bez żadnego problemu od razu. To się tak zlepiają, że od razu w jednym łyku praktycznie sklejają się wszystkie w jedno i je połykam. Za wieczną młodość. O Jezu.
Moja uduchowiona żona ma przekaz do was, ponieważ już wczoraj dostałem instrukcję. Wczoraj na dzisiaj. Wczoraj przed północą dostałem instrukcję na dzisiaj i poinstruuj widzów też.
Dzisiaj jest portal lwa. Bardzo mocny. I trzeba dzisiaj dużo manifestować, chociaż kiedy ten film wskoczy?
Właśnie muszę to dzisiaj zrobić. Muszę to dzisiaj zrobić.
Dzisiaj jest bardzo mocny dzień.
Specjalnie dla widzów.
Trzeba manifestować, myśleć. Przyciągam sukces, przyciągam miłość, przyciągam zdrowie. 8.08, największy portal, portal lwa. I najlepsza była godzina 8:08, a ja obudziłam się, no ale nie manifestowałeś, to co z tego?
To ja nie spałem jeszcze. Już.
Obudziłam się, patrzę, 8:15, kurde.
A twoja mama też o tym wie?
No, na 100%.
W sensie, że też w to wierzy tak bardzo?
Zapytaj się, jak zaraz przyjedzie, czy wie, jaki dzisiaj jest portal ważny. 8 sierpnia.
Boże, jestem przerażona.
Nie, no nic się nie dzieje.
Bardzo mocny dzień, jeżeli chodzi o manifestację. Dlaczego? Jaki dzisiaj jest dzień?
To ja tego nie wiem?
O, widzisz to?
Jezu!
Ona mnie od rana ciśnie i od wczoraj, od północy.
Portal lwa. 888.
Matko Boska, i ja tego nie wiem?
Dzisiaj jest najbardziej mocny dzień z całego roku na manifestację.
Dobra, manifestujemy.
8 rano to była super pora do manifestacji.
Widzisz, Aga?
Co ja robiłam o 8 rano? Jadłam śniadanie.
Ale już później cały dzień też masz jeszcze czas. Ja mam chyba z 10 filmików, wysyłam i tobie, i Luce. Nikt nie ogląda moich filmików, które wam wysyłam.
Że portal lwa?
I na Instagramie, i na Facebooku.
A kiedy to było?
Dobra, co manifestujemy szybko?
Sukces, miłość, zdrowie.
Zdrowie. Piękne podróże.
Piękne podróże.
Dobra, starczy.
Radość.
Fafa.
Pa.
Ja manifestuję, żeby się deszcz skończył. Umiesz świetnie grać w tenisa. Umiesz świetnie pływać. Śpiewasz. Czy ty masz jeszcze jakieś talenty? Czy są rzeczy, których ty nie umiesz? Umiesz gadać po angielsku? A po hiszpańsku? To jak jest po hiszpańsku cebula?
Się boję.
Skąd masz żelki? Jak to jest możliwe, że my zawsze wchodzimy do samochodu i ty zawsze znajdujesz gdzieś pochowane masz opakowanie żelek? Zaraz będzie wyjaśnienie tajemnicy. No nie, całe opakowanie masz? A skąd ty je masz?
Stamtąd.
No ale dobrze, ale wcześniej jak się znalazły tam? Kto tam schował?
Ja tam schowałam.
Dlaczego ty zawsze chowasz jedzenie gdzieś po samochodzie?
Bo ja chciałam, żeby ja znajdowała.
Fajnie, że jesz sobie żelka przed śniadaniem. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni z tego, prawda? Czy dzieci powinny jeść żelki przed śniadaniem? Powinny? A dlaczego?
Bo chcę.
Czy to jest zdrowe, myślisz?
Tak?
Zdrowe? A żelki mają witaminy? A co jest zdrowsze, owoce czy żelki?
Żelki.
A co jest zdrowsze, szpinak czy żelki?
Żelki.
Tak? Dobra. To co jest zdrowsze, czekolada czy żelki? A?
Żelki.
Nadal żelki? A jakby do końca życia mogłabyś mieć albo tatusia, albo żelki, to co byś wybrała?
Tata.
No, uff, uff, piona, uff, uff, bardzo się bałem decyzji twojej, bardzo się bałem, naprawdę. Jakbym nagrał wszystkie rutyny, które mam zrobić w czasie drogi Charlie do przedszkola, to byście prawdopodobnie obejrzeli tylko takiego vloga, tylko z tego. Teraz z kolei, naprawdę, no może nie codziennie, wiadomo, bo tych Kinder Niespodzianek nie ma codziennie, ale bardzo, bardzo często muszę składać coś z Kinder Niespodzianki. Zabierać jej słodycze, które znajduję, które pochowała sobie dzień wcześniej.
A ja to będę składała.
No, dobrze. Pokaż, a ty co masz? A co to w ogóle jest?
Ja wiem, do czego to jest.
No. Mam wrażenie, że jak tatuś był mały, wiesz, to te zabawki były i w McDonaldzie szczególnie. W McDonaldzie moim zdaniem jest taka lipa z zabawkami. My w Happy Mealach mieliśmy dosłownie naprawdę świetne zabawki, a teraz jakieś książeczki, jakieś takie tekturki do składania. Lubisz zabawki z McDonalda?
Nie.
Nie lubisz? A skąd lubisz najbardziej zabawki?
Z czekoladką.
Przez to, że ostatnio dostałem pakę od Fryderyka Karzełka i zacząłem czytać jego książki, to też mocno zgłębiłem temat jego live'ów, ponieważ zobaczcie, robi je codziennie. <laughs> Robi live'a o 5:55. Czy wy to rozumiecie? Siada i o 5:55 codziennie nawija przez pół godziny. Boże, jakaż to jest motywacja. Jak będę duży, też taki będę. Czytam sobie o portalu Lwa, o bramie Lwa itp., więc jak już zaczęliśmy ten temat, 8.08 to kulminacyjny moment bramy Lwa, do którego warto zacząć przygotowywać się wcześniej, aby skorzystać z niego w 100%. Wykorzystaj energię lipca, które zachęcają do ekspansji w głąb nas, sprzyjają rozwojowi duchowemu i pozwalają zajrzeć w najgłębsze zakamarki naszej duszy. Wibracje, które będą przepływać podczas kulminacyjnego momentu bramy Lwa, są bardzo silne energetycznie, dlatego wszystko, co będziesz manifestować w tym dniu, ma większą szansę na spełnienie niż w jakikolwiek inny dzień roku. Mam tu 4 przykłady. Robimy to razem? Ja to dodam dzisiaj, żebyście mogli, jak ktoś nie wie i ktoś wierzy, a nie wie, to żeby skorzystał. A więc, moje marzenia spełniają się z łatwością, zasługuję na nie i przyjmuję je z otwartymi rękami. Jestem wartościowa, wartościowy i ważny, ważna, a wszechświat zawsze działa na moją korzyść. Moje serce jest pełne miłości do siebie i innych, przyciągam do siebie same wartościowe relacje. Każda moja inwestycja wraca do mnie podwojona. Przyjmuję pieniądze z otwartością i wdzięcznością. Jestem gotowa na każdy sukces gotowy, który osiągam. Wszystkie moje marzenia realizują Się z łatwością. Tyle. To są dzisiaj nasze afirmacje i teraz widzę osoby tak. Połowę dzielą się przed telewizorami tutaj, które powiedzą, o ale fajne, dobra, robimy to. Drugie powiedzą, co on No i dobra. I każdy ma prawo swoje myśleć, każdy ma prawo swoje powiedzieć. Zrobiliśmy razem manifestację, zrobiliśmy. Ktoś się wyśmiał to, ktoś wyśmiał mnie przed chwilą. Wyśmiałeś mnie przed chwilą? Okej. I spoko, nie ma problemu, że mnie wyśmiałeś. Manifestowałeś ze mną? Też super, o to chodzi.
Que las olivas, aceites de oliva que nosotros compramos en Lidl, Biedronka, otras mierdas, es que no tienen nada, pero nada que ver con un aceite verdadero español, ¿no?
Open air, side by side we sway there in all the colors. Summer love, lonesome dove, folded on the lawn chair.
Ostatnio Wam pokazywałem książkę, którą dostałem, książki w zasadzie od Zielonych Koktajli i dzisiaj zrobię pierwszy koktajl, z tym, że jest tutaj 365 przepisów, więc absolutnie nie będę się brał za wybieranie, bo ja mam tak, że jak jest za dużo do wyboru, to mam problem właśnie z wyborem, więc nie wiem, odliczamy, chciałem powiedzieć, powiedzcie stop, ale to nierealne, więc do 4. Raz, dwa, trzy, cztery, bum. Więc cały czas utrzymuję się dzisiaj w zielonym, co? <laughs> Liczyłem na jakiś sok, a mam awokado, 1/4 cebuli, 1/3 ząbku, czosnku, 1/2 papryki, 2 łyżki pestek dyni, łyżeczkę oliwy, pieprz do aromatu, awokado przekrój. Ja pierdzielę, jakie mam pyszności dzisiaj, ale zdrowe. To na pewno wyjdzie mi na zdrowie, więc robimy, uwaga, koktajl a la zupa z awokado. Robimy zupę. Żeby robić zupę, trzeba mieć na nią składniki, więc musimy jechać do sklepu. Już po zakupach, hol zakupowy, chlebek żytni, do tego wszystkie rzeczy na ten koktajl. Papryka, cebula, awokado, pestki dyni, resztę rzeczy mam w domu. Pomidorek do kanapek, mam ochotę na kanapki, zobaczcie jaki bajerancki kupiłem, ale ja pamiętam za czasów jeszcze jak mój dziadek miał działkę, szklarnię i takie pomidory najbardziej smakowały. I oczywiście nie byłbym sobą, jakbym nie kupił czegoś bajeranckiego. Zobaczcie, na ogień barbecue marshmallow. Zwykłe pianki, ale w środku jeszcze mają takie patyczki, więc no pewnie nie dzisiaj, melodia nie dzisiejszego dnia. Jakoś na dniach zrobimy z Charlie na naszym palenisku ognisko i będziemy robić pianki na patyku. Kto pamięta challenge Chubby Bunny, gdzie wkładało się na początki YouTube'a, to są naprawdę początki YouTube'a, gdzie wkładało się piankę do buzi i mówiło się Chubby Bunny. Swoją drogą nigdy nie jadłem chyba takiej pianki z ogniska. Tak mi się wydaje, bo zawsze to się oglądało w Stanach, prawda? Na filmach. A czy to robiłem?
Chyba nie. Przestało padać, a więc szybka aktualizacja. W ogóle tak, zacznijmy od tego, że dzisiaj prawdopodobnie pojedziemy po robota czyszczącego, więc trochę jak widzicie na dnie, chociaż tutaj nie, tylko tutaj przy krawędzi, a cały basen jest wyczyszczony, ale dobra. Dużo osób w komentarzach i w ogóle w DM-ach, ale najczęściej w komentarzach pyta, o co chodzi z tą dziurą. Dlaczego ta dziura jest tutaj? Otóż tu są schodki i tak naprawdę tu się będzie basen zaczynał od tego progu, a tutaj będzie schowana roleta i cały jej mechanizm. Także jak roleta się pojawi, już jest wybrana, to jakby to miejsce całe będzie zapełnione. Tada! I koniec historii. Naprawdę bardzo dużo osób pytało o to, co jest ciekawe, bo faktycznie jesteście tacy zaciekawieni różnymi rzeczami. Jak coś wam nie pasuje, to pytacie, sprawdzacie i dobrze. Dzięki temu nawiązuje się między nami dialog vlogowy i wy o coś pytacie na jednym vlogu, po jednym vlogu, ja odpowiadam na drugim. O to chodzi. Czego chyba nie widzieliście, chyba że widzieliście u Angeliki na vlogu, to jest tutaj ta ścieżka, mamy już wysypane kamienie, ścieżka, tak zwana ścieżka do Leszka. Nie, o Boże, Boże, nie powiedziałem tego. Po prostu taka ścieżka. Basen, ścieżka. Tu będą te oczywiście w innych donicach te drzewka, ale można sobie tą ścieżką już chodzić. Wychodząc ze ścieżki wchodzimy na trawę, której jeszcze niedawno nie było, także naprawdę koniec jest bliski. Tu jest trochę burdelek, ale przez to, że cały czas Rafał tutaj robi. Po pierwsze, będzie tutaj trawa już dzisiaj. Po drugie, druciki, które będą po prostu potrzebne do robota, który będzie sam kosił nam trawę, czyli naprawdę jeszcze troszkę i tu się zazieleni. Chciałoby się zrobić pyk i żeby już było, ale prawdopodobnie dzisiaj już będzie to zrobione. Rolki trawy czekają, chyba wczoraj wieczorem przyjechały, więc wszystko już jest na miejscu, jest kora, są rolki, wszystko naprawdę jest gotowe do zamontowania. No i żeby w końcu ten dom cały wygląda, znaczy dom wygląda fenomenalnie. Tutaj też wygląda to wszystko świetnie, ale jeszcze brakuje tylko tutaj tego akcentu i wszystko będzie gotowe. To, co teraz widzę przed sobą, to jest coś, na co czekałem bardzo długo. Najchętniej bym teraz skoczył, ale jeszcze nie mogę, ponieważ przede mną są drążki. Nawet nie można to nazwać drążkami, to jest po prostu taki mini park street workoutowy, który sobie wymarzyłem, który mam nadzieję pozwoli mi osiągnąć tą formę życia. <laughs> No i w ogóle nawet nie chodzi o to, że ja będę tutaj natrenował nie wiadomo ile, ale wstać i codziennie zrobić sobie, nie wiem, 100 podciągnięć, 100 jakichś tam innych rzeczy, muscle-upów, bicepsów, tricepsów i myślę, że na tą formę naprawdę znacząco wpłynie, także moje królestwo przede mną, jeszcze trochę niewykończone. Nie mamy jeszcze tutaj podłogi pod to, widzicie, tam tematy stoją, żeby te kwadraty, żeby po prostu to podłożyć, ale wczoraj panowie mi zamontowali tutaj praktycznie wszystko. Zaraz powiem, czego nie zamontowali. Przez 4-5 dni nie mogę tego ruszać, nie mogę ćwiczyć, także mogę sobie tylko patrzeć, ale wygląda to w ten sposób i naprawdę ludzie, którzy uprawiają street workout albo po prostu jakąś, nie wiem, siłkę, to myślę, że w tym momencie powiedzą: wow, fajna robota. A więc tak, mamy tutaj drążki, drążek jeden, mamy tutaj całą, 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 całą drabinkę, mamy tutaj miejsce do robienia flagi.
Drążki kolejne, drążki kolejne, wiecie, można kombinować, na przykład zrobić jakiś przeskok, wymyk, zrobić muscle upa i spaść albo na ten drążek, albo na ten drążek, także oprócz ćwiczeń jakichś tam siłowych, może tu się też dziać jakiś freestyle, street workoutowy i jedyne, czego nie mam, ponieważ troszeczkę złe tutaj rury przyszły, ale przyjdą niedługo, tutaj, widzicie, między tą belką a tą belką będą jeszcze poręcze do dipsów, czyli do pompek szwedzkich, do stania na rękach też. Co muszę domówić, to na pewno oprócz tego wszystkiego, co naprawdę zrobię tu mega dużo ćwiczeń, muszę na pewno domówić ławkę i ostatnio rozmawiałem z AJ-em, który polecił mi takie fajne hantle, one są bardzo estetyczne, bardzo ładne, srebrne i co najważniejsze praktyczne, ponieważ to jest jeden hantel regulowany co 1,5 kilo i może on osiągnąć 41,5 kilo, także ławeczka, dwa takie hantle, że będą, nie wiem, od chyba 5 kg do 41, wystarczy tylko, że pyknę i naprawdę mam chyba tam 20 czy ileś hantli tak naprawdę w jednym. Brzmi jak, nie wiem, jutrzejszy albo pojutrzejszy wieczór z Charlie? Fajne, co? W tym warzywniaczku. Zwykłe pianki, ale zobacz, masz od razu z patyczkami.
Wygląda jak ten węgiel. Musimy pojechać zaraz do...
Wiem.
No.
Po jacuzzi, żeby wyczyścić.
Dlatego, że tam był taki olejek aromaterapeutyczny i zamiast troszkę to się całe wylało.
I dlatego? Ja myślę, że wszystko i te roboty dookoła.
Tak, i już wszystko.
Tak, to nie był dobry czas, żeby korzystać z jacuzzi.
Szkoda, że takie rizes nie są takie jak w Stanach.
No i w sumie jeszcze jedna aktualizacja, o której zapomniałem. Wybaczcie za syf. Już jest naprawdę in progress. Mało brakuje, żebyśmy się pozbyli wszystkich tych rzeczy. Tu jeszcze misja jest przede mną, żeby te ogrzewacze zamontować, no ale to później. Dzisiaj panowie przyjechali montować lustra w garażu. Ja cały czas mam wątpliwości do tego.
Czemu?
No bo cały czas mi się wydaje, że któreś z nas zawali.
Ale czemu są takie przerwy? A, to tak są, takie łączenia, nie było tak.
Tak. Tylko najgorsze, wiesz, jak to perspektywę zaburza, że wjeżdżasz samochodem i niby masz miejsce, masz miejsce. Oczywiście są czujniki, są kamery, oczywiście, ale mimo wszystko, że jest lustro,
Zawsze będzie można stuc i zerwać.
to wiesz, że wystarczy jedno puknięcie takie, prawda? Percepcję zmienia, prawda? Że dojeżdżasz, dojeżdżasz, o, tak jak ja tutaj nagrywam. Dojeżdżam, dojeżdżam i nie wiem, kiedy się skończy, nie wiem, nie wiem. O, w tym momencie dopiero, nawet nie wiedziałem, więc... No ale zobaczymy. Wizualnie na pewno będzie to dobrze wyglądało.
Tak, robimy tego derkosa, mamy rozpisane ujęcia. Pierwszym ujęciem, które musimy zrobić, to Luka w lustrze porównuje outfity na wieszakach, patrzy do kamery, jest jakieś przejście.
Że takie, że sobie przykładam na przykład?
Na przykład, wiesz, patrzysz w lustro, przykładasz jedno, przykładasz drugie, pach, zasłaniasz kamerę, nie?
A zróbmy coś z basenem.
Bierz...
Jeszcze, albo na początku, albo coś, żeby to nie było cały czas
Żeby coś było takiego ten, no bo basenu jeszcze...
cokolwiek, jakieś tak przejście, że sobie przepłynę coś i później już cokolwiek.
Dobra, możemy tak zrobić też.
Mamy ujęcie, tak jak Sebol mówił, że wybieram sobie ubrania i myślałem, że mogę sobie tak, że niby ubrania tutaj mierzę, okazało się, że potrzebujemy lustra, także idziemy na dół, tylko muszę wybrać jakby dwie koszulki. Jak nagramy z Sebolem współpracę, to od razu jedziemy i do Castoramy po te rzeczy do jacuzzi, ale też w jedno fajne miejsce. Angelika ze mną jedzie, więc jak zwykle popróbujemy czegoś dobrego. Czy elegancko, czy bardziej streetwearowo? O, no i elegancko, i mamy ujęcia.
Później zrobimy sobie takie ujęcie na szerokim obiektywie, że kamera będzie lustrem, to też tu o właśnie, no, będziesz się patrzył do kamery.
A ja tutaj.
Lampę. Musisz być kawałek dalej. Dobra, 3, 2, 1, teraz. Mhm. Ała! <laughs> Z wieszakiem dostałem. <laughs>
Przepraszam.
Czoło.
Nagrywki z Sebolem skończone, teraz za chwilę ogarniamy się i jedziemy do Castoramy, bo tak jak mówiłem, spuściliśmy to wszystko, całą wodę, musimy wyczyścić jacuzzi, musimy napełnić wodą, puścić tam pastylkę taką, żeby wszystko oczyściło i dlatego to jest wszystko robione, bo jutro jest zebranie kobiece u mnie w domu. Ja co prawda, tak jak mówiłem, dostałem przykaz, że mogę zostać w domu, ale kto skorzystałby z facetów z tej możliwości? Mój drogi mężu, przyjeżdża do mnie twoja teściowa, moje przyjaciółki, ciotki, nie ciotki. Chcesz z nami zostać jako jedyny facet? No way. Wróciliśmy właśnie z Castoramy i mamy kilka rzeczy do jacuzzi. Nie będę otwierał, jacuzzi jest spuszczona woda, nie ma tam nic. Trzeba to wyczyścić, wychlorować i napuścić wody i wtedy ogrzać. Więc taka jest misja. No już chyba nie na dzisiaj, w sensie dzisiaj może posprzątamy, ale jutro będziemy napełniać. I mamy tak, mamy tutaj pH balancer, to się chyba nazywa, plus, dodatni. Mamy tutaj, a nie, tu jest. Mamy ujemny, minus, czyli wiecie, jak jest za dużo to minus, jak jest za dużo, jak jest za mało to plus. Do tego mamy tutaj chlor, duże tabletki, czyli chlor w tabletkach, pompkę, bo ostatnio widzieliście u Angeliki, jak pompowałem koło ustami, z Angeliką w sumie na zmianę, więc pompka się przyda. Tu mamy tester pH paskowy i nie wiem to jak to się nazywa, pływak chyba, żeby tam porzucać i sobie dryfowało i czyściło. Także to są nasze zakupy, czyścimy jacuzzi, no i jutro cioteczki będą się pluskać.
Charlie właśnie wykryła, że pająk jest na dole i mówi, Boże, musimy wywołać tatę.
Nie, nie, misiu, nie.
Ja nie wiem, jak ty tego pająka wyłowisz. Ja nie wiem, czy nie lepiej wziąć rękawiczki i takie gumowe... O! Wleciał. Jest? Nie!
Robimy challenge. Dasz radę przepłynąć pod wodą, ale możesz odetchnąć raz, wszerz, stąd, tylko musisz zdjąć rękawki, bo się będzie trudniej ci dużo.
Jaki challenge?
Hej! Do są, mamo.
Dopłynie.
Naprawdę.
Ale to tylko nad schodkiem tu płyń, żebyś była bezpieczna.
Tak, na prawdziwo, dawaj.
Na prawdziwo.
Żebyś była bezpieczna nad schodkiem, no.
No.
Nie schodź z schodka.
Płyń cały... To nie jest pływanie.
<laughs> Ona idzie, idzie <laughs> po wodzie.
To jest pływanie twoim zdaniem? B.
Jezu, ona otwiera oczy pod wodą. Ty się nie boisz oczu otwierać pod wodą?
Nie.
A wiesz co?
Charlotte, płyniemy.
A jak tylko wpadnie jej kropelka podczas mycia szamponu, wody, to jest ryk, o Jezu, woda wokół! A tu otwiera, nie?
Oszukować. No to dawaj, stąd. No tylko płyń. Jesteś mały oszust, tyle ci powiem. Mały oszust jesteś. To nie jest żadne pływanie, to jest chodzenie po schodach. O, pięknie, w końcu. Now we are talking, w końcu. W końcu, brawo. Woda już się nalewa, żeby tutaj rozpuścić te tabletki, więc na jutro na pewno będzie gotowe. Trochę to zajmie, bo już wiemy, że i napełnianie trwa, i grzanie trwa, no ale mamy czas. Dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że podobał wam się taki vlog. Zapomniałem w ogóle tego soku zrobić, tej zupy, znaczy zapomniałem, nie wyrobiłem się, a później zapomniałem. Nic za trudnego zmiksować te wszystkie rzeczy, więc to nie jest jakiś wielki przepis, ale nowego vloga zaczniemy od tego, bo jestem ciekawy tego smaku. Chyba to brzmi niby zielono, niby awokado, ale brzmi to tak zupnie, a jak jest zupa, to ja lubię na przykład zupy, więc myślę, że będzie ok. Żegnamy się. Do zobaczenia. My teraz idziemy czyścić jacuzzi, to już oszczędzę wam wszystkiego. Widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że było fajnie. Pamiętajcie o portalu Lwa. Jeśli to oglądacie, to znaczy, że zdążyłem zmontować. Siadam, żebyście zdążyli manifestować. Nasz dzień z Angeliką wygląda cały czas. Puszczamy sobie muzę, manifestujemy na głos, krzyczymy, wykrzykujemy te marzenia, życzenia. Mam nadzieję, że wy też tak zrobicie, chyba że nie wierzycie, to też okej. Come on. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Niech dzieje się magia. Siema. Nara!
That's sure something I could use. A cure for the air-conditioned blues. Could you use some too? A little bit of summer love.